Słuchaj, bo tu nie ma żadnej filozofii. Twój mózg nie powstał na owsiance, chia, smoothie, ani żadnym tam superfoods. Twój mózg powstał na tłuszczu zwierzęcym. Cały rozwój homo sapiens, całe przyspieszenie inteligencji, cały skok ewolucyjny wydarzył się wtedy, kiedy zaczęliśmy jeść tłuszcz, mózgi zwierząt i czerwone mięso. I to nie jest opinia, to jest biologia. Mózg to organ tłuszczowy, który działa jak silnik V12, ale tylko wtedy, kiedy dostaje paliwo premium. A premium w naturze to tłuszcz zwierzęcy, nie miska kleiku o 6 rano. Owsianka daje ci tylko jedno: szybki zastrzyk glukozy, a potem spadek energii, zjazd i mgłę mózgową. I właśnie dlatego ludzie chodzą po świecie półprzytomni, rozkojarzeni, wiecznie głodni i spięci. Bo karmią mózg jak dziecko, a nie jak drapieżnika. Kiedy jesz tłuszcz, ciało przechodzi na stabilne paliwo. Zero skoków, zero napadów głodu, zero drżenia rąk. Pełen spokój, pełna koncentracja, pełna jasność. Ewolucja nie budowała ci mózgu pod płatki owsiane, zbudowała go pod polowanie. I dopiero kiedy wrócisz do naturalnego paliwa, zobaczysz, jak bardzo różni się myślenie drapieżnika od myślenia konsumenta z reklamy śniadaniowej. Teraz powiedz mi, czujesz różnicę po tłuszczu, czy dalej wierzysz w owsiankę? Napisz w komentarzu i podziel się tym filmem z kimś, kto nadal ładuje się cukrem z nadzieją, że mózg mu odpali jak rakieta.